Wiersz na dzień dobry.
A w poranku pora na kolejny w tym tygodniu wiersz poety, który spotka się z czytelnikami na rozpoczynającym się już dziś w Krakowie Międzynarodowym Festiwalu Literackim Czesława Miłosza. Posłuchamy Jerzego Jarniewicza, poety, anglisty, tłumacza, ubiegłorocznego laureata Nagrody Literackiej Nike za tom Mondo Cane. O swoim nagrodzonym tomie Jerzy Jarniewicz opowie na festiwalu w sobotę, a my prezentujemy wiersz z jednego z jego wcześniejszych tomów. Czyta autor.
Paszport Nansena. Kto ci powiedział, kiedy i w jakim języku, że mówisz obcym językiem? Hiszpanka z Katalonii? A może ten Anglik sprzedający zimne ognie na placu w Edynburgu? Nie odchodź. Nie będziemy niczego tłumaczyć. Powiedziałbym po kanadyjsku, że za wcześnie, lecz widzę kroplę nad twoją brwią, która natychmiast mobilizuje mi język. Mówmy więc jak bezpaństwowcy. W słowniku mamy przecież flamandzkie pocałunki, uszczypnięcia po baskijsku, waloński szept od ucha do ucha. Lost in translation? Przyzywasz moje imię głoskami, których nie umiem wymówić. Z cudzych głosek zestawiam ciebie i nazywam. Je t'embrasse. I tak zostanie. Przegnałem stąd tłumaczy. Jesteśmy blisko, dopóki wzajem obcy, jak drzewo i ziemia, źrenica i horyzont, cisza i słowo. Ja, które w końcu spotkało się z ja.
Jutro swój wiersz przeczyta inna uczestniczka festiwalu Miłosza, Marzanna Bogumiła Kielar.